W tym filmiku pokażę Wam moje domki z serii Littles Pet Shop. Nie tylko domki, ale też na przykład place zabaw i tym podobne. Zapraszam do oglądania. Pierwszym domkiem jest ten domek. Jest to mój największy domek, jaki miałam. Tak on wygląda. Za chwilę go otworzę. Tak wygląda po rozłożeniu. Chyba każdy go widział. Tutaj mamy naszą maszynę. Ten oto domek będzie występował w serialu, na pewno. Tak on wygląda w środku. Kolejnym domkiem jest domek Good Better Center. Tak on wygląda. Niestety tutaj nie ma drzwiczek niestety i nie ma akcesorii, ponieważ dostałam go od koleżanki. Ale pokażę Wam, jak wygląda w zewnątrz. Tak on wygląda. Tutaj nie ma tego niestety. Tak on wygląda. Jest bardzo fajny i przydatny. Kolejny domek to taki malutki domek z trzema wejściami i z takim otworkiem z karmą. I ostatnim domkiem, placem zabaw jest to taki oto plac zabaw, domko plac zabaw. Mamy taką huśtawkę, skrzynkę na listy, domek na drzewie, tak jakby zjeżdżalnię. To jest takie bardziej domko, podwórko. Tak on wygląda. To były moje wszystkie domki i place zabaw na teraz. Myślę, że moja kolekcja domków też się powiększy. To by było na tyle w tym filmiku. Myślę, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, lajka i suba. I oczywiście napiszcie komentarz. Okej, ja się z Wami żegnam. Pa!